Właśnie oglądałem moje stare vlogi i powiem wam, że jestem, byłem kompletnie porypany, zresztą nie, teraz też jestem, ale to... Okej, pod filmem widzicie mm, ciekawą ankietę. Mam tam dla was, do was kilka pytań odnośnie filmów, które są u mnie na kanale, które chcielibyście oglądać. Główne pytanie, znaczy przede wszystkim interesuje mnie pytanie odnośnie filmu Młode, polecamy kanały Młode Talenty YouTube. Nie wiem, czy chcecie dalej tą serię, czy nie. Dosyć dawno e, nagrywałem ostatni odcinek, bodajże rok temu chyba, tak? E, nie, dziesięć miesięcy temu. Więc e, jeżeli chcecie dalej, żebym wznowił tą serię, żebym polecał wasze kanały, to dajcie mi tam znać w tej ankiecie, którym, która jest w opisie. Tak naprawdę takie polecanie niewiele wam da, podejrzewam, że zyskacie może, może dwa, może nie wiem, ileś tam, może trzy, cztery subskrypcje, nie, nie, niewiele, może jedną, może wcale. Niewiele wam to da. Ja sam kiedyś byłem polecony przez Roya i tak naprawdę niewiele mi to dało. Gdzieś muszę jeszcze poszukać tej ankiety, ale gdzieś tam powinna być. E, gdzieś powinienem, gdzieś chyba mają w ulubionych i, i powinienem wam dodać, e, także pod, pod filmem na pewno znajdziecie odpowiednią ankietę, e, a pytanie jest takie, jakie film, filmy byście chcieli oglądać u mnie na kanale. E, tam mam kilka propozycji. Oczywiście ja tak naprawdę decyduję, i, i, ale to będzie miało duży wpływ na, na moją decyzję na pewno. Kolejna rzecz, która mnie interesuje, czy chcecie oglądać Minecrafta, bo ostatnio zacząłem nagrywać tego Minecrafta, wróciłem do niego. Eee, I chciałem widzieć, czy naprawdę chcecie go oglądać, bo widziałem tam też jakieś tam łapka w dół się czasem zdarzyła. I nie wiem, czy to jest pojedynczy przypadek, czy jedna osoba, która tam nie chce oglądać Minecrafta, czy jest was więcej, po prostu z grzeczności dajecie łapkę w górę albo wcale. A więc taka pierwsza na moim kanale ankieta, jeżeli e, będziecie na tyle mili, bardzo bym was prosił o to, żebyście ją wypełnili. E, to znaczy zaznaczyli, jakie filmy byście chcieli oglądać. Mam tu wymienione kilka tytułów i, i które właśnie chciałbym, e, które przewiduję, że będę kręcił. Wcześniej kręciłem vlogi w ten sposób, byłem strasznie blisko kamerki. Ktoś, ostatnio ktoś mi zwrócił, już chyba osta-, przy ostatnim vlogu ktoś mi zwrócił uwagę, e, żebym troszkę dalej był od kamery, więc się odsuwam. Jestem zdecydowanie dalej od kamery, chyba dobrze mi teraz widzicie. E, dalej chyba nie ma sensu, bo tam <clears throat> wyszedłem za okno. W każdym bądź razie, oświetlenie dalej mam marne w tych y, moich vlogach, bo tu jest jakaś lampka, y, tam jest jakaś druga lampka i to jest tyle. A ja zazwyczaj nagrywam w nocy, więc y, nie wiem, poszukałbym sobie innego oświetlenia, ale znowu nie chcę, żeby było tutaj za jasno, y, bo wszystkich znowu bym obudził. Zresztą tak gadam głośno, więc... Y, znajdziecie też tam drugą ankietę. Druga ankieta będzie doty-, dotyczyła y, pytania, czy chcecie, czy wolicie, żebym nagrywał y, z kimś moje filmy, na przykład z Tembaldem lub z kimś, y, z Hermodem, z Sonarem lub z kimś innym, lub jakimś innym youtuberem, który gościnnie będzie na moim kanale, lub czy wolicie, żebym nagrywał sam te filmy? Wiem, że dużo osób z was woli mm, vlogi, czyli zazwyczaj, żebym nagrywał sam te filmy, ale pytam o te filmy takie właśnie z gier. Czy lepiej, czy wolicie, żebym nagrywał z kimś te filmy, czy po prostu sam?
Powiem wam się, że troszkę się stresuję. Powiem wam, że troszkę się stresuję nagrywając y, znowu swoją twarz przed kamerką, nagrywając się, dlatego że y, ostatnio moje filmy, z tego co się dowiedziałem, ogląda też rodzina mojej żony, y, moja rodzina także, y, z domu rodzinnego. I troszkę się stresuję, troszkę... Y, no, no wiem, że oni to oglądają, no, no i kurczę, no wiecie jak to jest. Także mam dzisiaj dobry humor i tak troszeczkę zebrało mi się na vlog. A widzieliście mojego psa? Okej, to w sumie tyle. Tyle chciałem wam powiedzieć. Resztę, wszystkie ważne informacje znajdziecie w opisie filmu.
Getting back together. You go talk to your friends, talk to my friends, talk to me. But we are never, ever, ever, ever getting back together.